Dobra, jest jedna kurwa rzecz. Co to jest za montaż? To wygląda, jakby ona mówiła dwa słowa, musiałaby przerwać, bo nie pamięta, co dalej mówić i mówi kolejne słowa. No patrzcie, jak to w ogóle wygląda.
Z jedzeniem nie tym razem, ale i tak jestem głodna bardzo. Pojedziemy coś zjeść, nie? Mam miseczkę.
Ten montaż jest kurwa przepotężnie tragiczny.
Może zbliżyć teraz. Miseczkę magiczną, która zawiera
Czemu nie mogli tego zrobić na jednym ujęciu bez żadnych głupich zbliżeń?
zawartość <laughs> pod postacią sześciu karteczek.
Nie rozumiem.
Na każdej z nich jest napisany jeden zmysł. Wzrok, węch,
To takie pyk, pyk, pyk za każdym razem, jak jest montowane. Ja pierdolę. Ała.
słuch, dotyk, smak i intuicja. I w dzisiejszym odcinku Hubert, czyli aktualny kamerzysta,
Siema.
Przecież pewnie Hubert pomyślał, że kurwa odpierdoli majstersztyka tutaj w montażu. <laughs> Kurwa, patrz. Ja pierdolę, ale montaż. Ale dużo przejść. <laughs>
to on, straci jeden z tych zmysłów, który sam sobie wylosuje. Jest taka jedna rzecz, którą chciałabym, żebyś dzisiaj stracił.
Ale nie między nogami.
Nie, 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 to nie jest zmysł, <laughs> to jest narzędzie. Tu nie wolno, to oszustwo.
Dobra. O, ta co wypadła.
Ja pierdolę. Laska mówi, że ma stracić jeden zmysł, a ten pyta, czy nie ten między nogami. O ja pierdolę.
Ona be...
No się nie dziwię, że on w ten sposób montuje, jak on nawet nie wie, czym jest zmysł, albo bez beka na siłę próbuje w kurwa wpierdolić.
No, mówisz, mówisz? Na pewno?
Zobacz, co się tu będzie działo. No jasne, że tak.
Dobra.
Ale ja już to nie mam prawie, bo nie wiem, czy ci... <laughs> Bo to wzrok wylosowałem. Wzrok.
No raczej straciłeś właśnie wzrok.
O. Ostatni, o mogę czekaj, bo muszę jeszcze się napatrzeć, Jezus.
Ja pierdolę. <sighs> Taki regres w życiu zajebać, chuj już z tymi wyświetleniami. Ale żeby z Friza, kurwa, takiego cringestera sobie załatwić. Kurwa, Kinga nikt cię nie chciał. Mi się nawet podoba, że jakby co.
No, łabarki mnie bolą.
No teraz, odcinaj mi wzrok.
Masakra. Usiądź sobie. No, prawie.
A ty nagrywasz?
No tak. Ale weź siądź na kanapę, co ty robisz?
O, o kurde. <laughs> Wiesz, co mi to przypomina?
Nie mam pojęcia, dlatego słucham uważnie.
Ja muszę powąchać.
Polisz, nie wiem, pogadaj z nim.
To jest ta, ta zabawka,
Jezu, kurwa, jaki cringe, powąchać, musi polizać. To jakieś nawiązania seksualne? Nie wiem, Kinga się nie depiluje, czy o chuj tu chodzi?
co ci kupiłem. Ta z Zakopanym.
Dokładnie, owieczka w skrócie, pluszak.
No, no.
Więc owszem, zgadłeś. Dobra, wystaw ręce. Masz. No trochę nie.
O kurwa.
<laughs> Uuu, argentyńskie pośladki. Jezus.
Za pierwszym razem, gratulacje.
Mm.
Pomyślicie sobie, to za dzikie zwierzę na wolności? Nie, to tylko Hubert planuje ubrać buty.
Klapki To twoje.
Ok.
O! Nie zabij nas, błagam.
Postaram się.
Daj, nagram cię.
Trzymaj. Trzymaj kamerę sama.
Jak trzymam na ciebie? Nie.
No, na mnie.
To jeź.
Pasy zapnij, bo nigdzie sobie nie pojadę.
Na... Nagrywam cię równo?
Troszkę możesz w prawo. Twoje prawo w sensie.
Tak?
I co, wiesz gdzie jechać oczywiście, nie?
No, no, otwórz, błagam cię, bo gorąco umrę. Nie, to... <laughs> A, ale ty jesteś fleciorz.
Mam nadzieję, że umiesz dojechać do Johnny'ego swojego kumpla.
Tak, na, na wyczucie. Czekaj, bo muszę zadzwonić do niego.
Dobra, proszę bardzo. Dzwoni się. Bramę się zdążyła zamknąć, ja pierdzielę.
Mama?
Johnny aka coś tam. O kurwa mać.
Mama, nie mama! Nic, mamusia.
Pomyliło ci się?
No.
Johnny aka... O kurwa, Vin Diesel. Ja pierdolę. Czy on tak zmienił kontakt matce, kurwa, na potrzeby filmu, żeby było zabawnie? Czy o chuj tu chodzi? O, o co tu kurwa chodzi?
Cze cześć, mamusia.
<laughs> Już kocham ten odcinek. Proszę.
Halo? Johnny? O! Wychodź, Johnny! No, nara. O, gdzie jest Johnny?
No idzie przed tobą właśnie. Wołaj, wołaj.
Johnny! Cześć! Zlał mi pionę?
Dojechaliśmy prawie. Teraz sobie tylko zaparkuję i przyjadę ludzi. Znaczy zaparkuję tylko.
<laughs> Ma dwóch ojców.
<laughs>
Nie no, nie piszcie tak.
O Jezus, pod prąd nie chcę jeździć.
I będziesz na pasach, na pasach, jak znany komentator sportowy.
Nie. Nie, nie jestem taka szalona. Gdzie chcemy zaparkować? Powiedz.
No, tu jest git, tu jest git, tu.
Lewo, prawo, lewo? No dobra. Siadaj.
A gdzie stoimy? Na środku?
Nie, tutaj na parkingu właśnie stoimy.
Okej, to ja wychodzę.
No, spoko.
O.
Wyżej trochę. Ja tylko muszę tu jeszcze coś wziąć z auta, dobra? I Johnny mi musi to zabrać.
Dobra.
Więc poczekaj chwileczkę, zaraz, zaraz dojdziemy do ciebie.
No, spoko.
Tylko zamknij drzwi. <laughs> Uciekamy czy nie? Zrobię sobie kółeczko. Będzie dalej w tym samym miejscu. Tylko nie chciałabym chłopaka zgubić. Trzeba było znowu casting na nowego robić. Jest tam?
O kurwa, jak on wygrał casting z kimkolwiek. Ale ty miałeś zbanów, kurwa, w tym castingu. Ja pierdolę. Ona robiła casting na chłopaka.
Nie widzę go.
Nie wiem.
Zostawiłam chłopaka, chłopaka pod Castoramą i szczęśliwa.
Może go ukradł ktoś?
Nie płakałabym.
Stoi.
Przepraszam, a pan się zgubił? O Jezus Maria, co ja zrobiłam? Przepraszam, pan się zgubił? Pomóc panu jakoś? Przepraszam, ja...
Papa? Czemu mnie zostawiłaś?
Czekaj, bo stoimy na środku ulicy.
Czemu mnie zostawiłaś?
Nie zostawiłam, chciałam zaparkować tylko.
No to parkuj.
No to przepraszam, to nie pomożesz. Dobra, elo!
Majster.
Raul to ziomal przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
U! Przepraszam.
Jesteśmy, dojechaliśmy.
Witam panie Faciu, zagrasz z tym
Ładnie, ładnie, ładnie.
Cześć, baby.
skolka i M, któremu piasek nie pasuje.
Ładnie.
Ładnie. Po co przyjechaliśmy tutaj?
Dziękuję, pozdro.
No. Kostkę dla mamusi.
Kostka do Castoramy?
Do kibla. Prowadź mnie.
Ty mnie prowadź, ja, ja nie wiem, ja jestem z Krakowa, ja się nie znam.
Nie palnie mi auto?
Dobra. Cztery kroki do przodu. I teraz musisz fikołka zrobić.
Serio?
Może kupimy jakiś ładny dywan.
Ja pierdolę.
Tak.
Tak? Dobra.
A mogę kolor wybrać?
Możesz.
<laughs>
Obawiam się, że teraz wybrałbyś tylko i wyłącznie czarne. Za dużo.
Będę dotykał, mój dotyk jest złotem. Wiesz co, fajnie się czuję?
Lepszy? No.
Bo nie widzę nikogo. Założę się, że wydupcę zaraz jakąś półkę.
Nie, na szczęście idziesz całkowicie środkiem. Gorzej ma Johnny, który idzie tyłem.
<laughs> Johnny idzie tyłem.
Pomyśl sobie, pomyśl sobie, jak on się poświęca dla ciebie.
Johnny, żyj.
Powiesz mi, gdzie mam iść, bo ja nie wiem, który regał.
Daj mi pania, pan, pana zapytam panią.
No to poszukajmy jakiegoś pana, panią.
Ja pierdolę.
Albo nie, znajdziemy sami.
Jest na wprost stricte.
Tak?
No, dojdziesz już tam?
Nie. Kostkę do, do, do czyszczenia. Ta co wchłania, wie pan, wilgoć.
Są tam na regale, na samym końcu regału.
Dzięki. Który regał? Zobacz, no rzeczywiście.
Chyba o to chodzi, nie?
Maybe.
Tak?
Nie wiem.
<laughs> No ja też nie wiem.
Jak to wygląda?
No, jak kostka to nie wygląda, znaczy w sensie opakowanie jest.
Dobra, Kinga też się kurwa roztyła. Oh.
Dam ci widelec i nóż, nie musisz jeść ręką.
O, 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 co to jest?
Kurwa, się głodny zrobiłem, też bym chińszczyznę ojebał.
To żeś
Dobra widzowie, ja spierdalam. Zmroziło mnie kurwa tak, że muszę się ogrzać, nie? Muszę iść pod kołderkę i się ogrzać, bo nie wytrzymię, nie wytrzymię. Także dziękuję, że byliście. Buziaczki dla was. Przepraszam, że ten film włączyłem na dobranoc. Spodziewałem się gówna, ale nie sraczki, nie? Sam jestem w ciężkim szoku, co się odpierdoliło. Także do zobaczenia jutro. Jutro jest ostatni dzień ze streamem ogólnie, widzowie, bo w dniu jutrzejszym będzie stream wieczorkiem. Nie wiem o której wieczorkiem, bo w piątek postanowiłem, że dzień wcześniej jadę na High League'a, żeby się wyspać, żeby mieć siłę komentować walki, żeby stypki nie było. Także jutro się ostatni dzień widzimy. Wracam w niedzielę albo w poniedziałek. Zależy, czy będziemy materiały z Jasiem w Gdańsku nagrywać, czy też nie. W sensie jak dużo. Więc trzymajcie się, piąteczka i do zobaczenia. Nara.